Modlitwa o odnowę, ochronę i podziękowanie za dzień z intencją świętego Miguela Archanioła. Panie, w ten poranek, który wschodzi pogodnie nad horyzontem, kiedy pierwsze promienie słońca dotykają ziemi z łagodnością i ogłaszają, że kolejny dzień został utkany przez Twoje ręce, stawiam się w Twojej obecności z otwartym sercem, pełnym nadziei. Jakże cenna jest ta chwila, ten powiew świtu, który szepcze do duszy, że wszystko może zacząć się od nowa, że nic nie jest stracone, że miłosierdzie się odnawia, tak jak mówi Lamentacje 3, 22, 23. Miłosierdzie Pana jest powodem, dla którego nie jesteśmy pochłonięci, bo Jego miłosierdzie nie ma końca. To właśnie w tym świętym świcie, w tym delikatnym porannym wietrze, który dotyka skóry i koi ducha, pokornie i wiernie wzywam Twojej obecności, o wieczny Boże. I proszę, abyś wraz z przebudzeniem natury przebudził również moją duszę do Twojego światła. Niech ten dzień nie będzie tylko kolejnym dniem, ale kamieniem milowym transformacji, poddania się świętości i pokoju. Od teraz wołam o ochronę. Święty Michale Archaniele, książę niebiańskiej milicji, który w tej godzinie wciąż rozbrzmiewa zwycięstwem światła nad ciemnością, wejdź w tę modlitwę jako strażnik mojego domu, jako obrońca mojego ducha. Niech cienie nocy z ich lękami i niepewnością zostaną rozproszone przed Twoim płonącym mieczem i chwalebnym światłem nieba. Niech nie pozostanie we mnie żadna ciemność. Michale, oddal ode mnie wszelkie złe wpływy, każdą myśl o porażce, każde poczucie winy lub duchowy paraliż. Umiłowany Ojcze, dziś poświęcam Ci każdy obszar mojego życia. Niech Twój duch prowadzi mnie w moich decyzjach, relacjach, myślach i słowach. Obym był narzędziem Twojej woli, nawet jeśli po cichu, będąc światłem tam, gdzie jest ciemność i miłością tam, gdzie jest ból. Pobłogosław moje życie osobiste, Panie. Obym miał rozeznanie i mądrość w radzeniu sobie z wewnętrznymi wyzwaniami. Przywróć mi to, co czas, rany lub grzech próbowały wymazać. Ulecz moje wspomnienia, traumy i wątpliwości. Daj mi mocną tożsamość w Tobie, ponieważ wiem, że w Chrystusie jestem wolny, jak mówi Ewangelia Jana 8:36. Jeśli Syn was wyzwoli, rzeczywiście będziecie wolni. Zaopiekuj się moją rodziną, Panie. Połóż swoją dłoń na moich dzieciach, rodzicach, rodzeństwie, małżonkach, przyjaciołach i wszystkich tych, którzy idą obok mnie. Chroń domy, Panie, niech panuje miłość, niech przebaczenie będzie prawdziwe i niech Twoje imię będzie tronowane w naszych rozmowach i czynach. Niech zatwardziałe serca zostaną złamane przez Twojego Ducha Świętego. Pobłogosław także, Panie, moją pracę, moje działania zawodowe. Obym działał dziś z doskonałością, etyką i oddaniem. Nawet w chwilach presji lub zniechęcenia obym pamiętał, że jestem tam dla większego celu. A jeśli jestem bez pracy, Panie, otwórz drzwi, których nikt nie może zamknąć, jak mówi Objawienie 3:8. Naucz mnie czekać, nie tracąc wiary. Pobłogosław moje zdrowie, Panie, przywróć to, co chore, zrównoważyć to, co w nieładzie. Wzmocnij moje ciało, mój system emocjonalny i duchowy. Niech żadna choroba nie zdominuje mojej historii, ponieważ Twoje słowo mówi w Psalmie 103:3, że Pan jest tym, który odpuszcza wszystkie Twoje winy i leczy wszystkie Twoje choroby. Umieść swój pokój nad moimi związkami, Panie. Obym nauczył się więcej słuchać, mniej osądzać i łatwiej wybaczać. Usuń z mojego serca wszelką urazę, wszelką dumę, wszelką potrzebę posiadania racji. Niech dzisiejsze spotkania będą mostami, a nie murami. Niech każde moje słowo będzie balsamem dla drugiej osoby. Panie, wołam teraz również za wszystkich, którzy stoją w obliczu trudnych bitew, tych, którzy płaczą, tych, którzy nie spali dziś dobrze, tych, którzy są w szpitalu, tych, którzy kogoś stracili, tych, którzy myślą o poddaniu się. Idź i spotkaj się z każdym z nich, Ojcze. Obejmij ich swoją niewidzialną i potężną obecnością. A jeśli taka jest Twoja wola, użyj mojego życia, aby dotrzeć i pocieszyć te serca. Święty Michale Archaniele, broń nas w bitwie. Dziś rano proszę, aby Twoja niebiańska armia była wokół mnie i wokół mojego domu. Niech żadna broń ukuta przeciwko mnie się nie powiedzie, jak mówi Izajasz 54:17. Niech każda próba wroga, by ukraść mój spokój, moją wiarę lub moje skupienie, zostanie udaremniona przez moc niebios. Obym był świadomy, że nie walczę sam, ale odziany w zbroję Bożą, jak mówi list do Efezjan 6. Duchu Święty, napełnij mnie swoimi darami. Daj mi mądrość w radzeniu sobie z nieprzewidzianym, cierpliwość w procesach, odwagę w obliczu wyzwań i łagodność w słowach. Obym miał wrażliwość, by dostrzegać Twoje dotknięcia, nawet w szczegółach codziennego życia. Poświęcam Ci, Panie, każdą godzinę tego dnia.
Niech każda z nich będzie przeżywana z celem i obecnością. Obym nie tracił czasu na to, co nie buduje, i umiał dostrzegać błogosławieństwa nawet w drobiazgach. Naucz mnie żyć dniem dzisiejszym z oczami utkwionymi w Twojej miłości. Zanim zakończę tę modlitwę, chciałbym zaprosić tych, którzy mnie teraz słuchają. Napisz swoje amen w komentarzach, jeśli poczułeś, że ta modlitwa dotknęła Twojego serca. Zostaw też swoją prośbę o modlitwę. Chcę wstawiać się za Tobą. Jeśli ta modlitwa przyniosła pokój w Twoim sercu, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje słowa wiary. Rozprzestrzeniajmy to światło. Bądźmy częścią sieci modlitwy i nadziei w tym zmęczonym świecie. Święty Michale Archaniele, towarzysz mi przez cały ten dzień. Idź przede mną, otwierając ścieżki. Bądź po mojej prawej i lewej stronie, jako tarcza i miecz. Strzeż moich kroków, chroń mnie przed wypadkami, złym towarzystwem i błędnymi decyzjami. Obym czuł Twoją obecność i Twoją gorliwość do ostatniej sekundy tego dnia. Panie, dziękuję Ci, że pozwoliłeś mi żyć dziś rano. Ufam Tobie, odpoczywam w Tobie i powstaję w Twoim imieniu. W imieniu Jezusa. Amen. Napisz swoje amen w komentarzach, jeśli ta modlitwa przemówiła do Twojego serca. Zostaw swoją prośbę o modlitwę, pomódlmy się razem za Ciebie. Podziel się tą modlitwą z kimś, kto potrzebuje pokoju i siły na nowy dzień. Subskrybuj, aby codziennie otrzymywać modlitwy. Niech Bóg Cię błogosławi.